pragnieni modlitwy. Musimy się nauczyć patrzeć na ogrodnika, na sam krzew, oczekując od nich wszystkiego, co jest potrzebne do życia. Kto trwa we mnie? Tę myśl trudno wyjaśnić, ale znając jej sens, poznamy również prawdziwy sens takich słów jak miłość, radość, pokój i tak i możemy we właściwym momencie zorientować się, kiedy zaczynamy się od Jezusa oddalać. Pierwszym objawem jest zakłócenie pokoju i radości. Trwając w Panu, możemy żyć dzięki temu, co On dla nas uczynił. W wersecie 9 Pan Jezus mówi o tym tak Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem Trwajcie w miłości mojej Trwać w Nim oznacza również trwać w Jego miłości Naszym ubezpieczeniem jest fakt, że On nas kocha Jeżeli utracimy to, utracimy wszystko Gdy wątpimy w Jego miłość do nas, wszystko zaczyna się walić Dlatego powinniśmy trwać w pewności, że Jezus nas kocha I że za nas oddał swoje życie Trwajcie w miłości mojej. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej. Dlatego, jeżeli jesteśmy nieposłuszni, jeżeli cokolwiek nas od Niego dzieli, nie możemy tego lekceważyć, ale powinniśmy wyznać grzech jak najprędzej. Jeżeli tracimy kontakt z Jezusem, możemy to natychmiast zmienić prosząc go o przebaczenie, a on przygarnie nas do siebie. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej, jak i ja przestrzegałem przykazań Ojca Mego i trwam w miłości Jego. To Wam powiedziałem, aby radość moja była w Was i aby radość Wasza była zupełna. Wielka radość uczyć się trwania w Nim i jednocześnie w Jego miłości. Jeśli dzieje się coś niedobrego, możemy o tym powiedzieć, wyznać Mu nasz grzech, a On zdejmie z nas każdy ciężar. Poznamy smak życia Jego Słowem, a poprzez modlitwę czerpiemy z Niego życiodajne sobie. W ten sposób poznajemy, że On żyje w nas. Dobrze jest zdać sobie sprawę z tego, że przed wszczepieniem nowych gałązek pień winnego krzewu musi być ścięty. Chrystus o tym wiedział. Zanim zostaliśmy w niego wszczepieni, przeszedł długą drogę pełną wydarzeń. Patrząc na tę gałązkę widzimy zwykły, bezwartościowy kawałek drewna. Gdy umieścimy go tutaj, uschnie w ciągu kilku dni, ale jeśli wszczepimy go do pnia, wyrośnie z niego wielkie drzewo. Wszystkie korzenie tego pnia będą zasilać ten jeden pączek, powodując jego szybki rozwój. Możecie to samo zastosować w waszym życiu. Kiedy zorientujecie się, że w gruncie rzeczy jesteście takim bezwartościowym kawałkiem drewna, możecie poprosić ogrodnika, aby was wszczepił w Chrystusa. Wtedy zakwitniecie. A tego przecież chce ojciec. Gdy zostaniemy prawidłowo umieszczeni w krzewie, wydamy owoc ku radości ogrodnika. Teraz utniemy fragment pnia i gałązkę ukośnie, tak aby do siebie pasowały w obciętym miejscu. Die end moet geschikt gemaakt worden om in die wijnstok geplaatst te worden. En we kunnen het ook zo zeggen dat ook wij geschikt gemaakt moeten worden om in Christus geplant te worden. Je kan zeggen dat we ook moeten worden aby om te z met Jezus.